Czeczenie spokojne potargały sad, a my na tej wojnie ładnych parę lat. Do domu wrócimy, w piecu napalimy, nakarmimy szarika, a potem go sklika. Rozkaz, rozkaz, idziemy ze śpiewem. Rozkaz, rozkaz, a sztandar powiewa nasz.
Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, witam was w kolejnym piątkowym kociaku, Piątek z kociakiem. Muszę nagrywać kolejny raz, bo przed chwilą nagrywałem <laughs> i okazało się na samym końcu, że jednak nie włączyłem nagrywania. No niestety, taka muka.
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
Zdarza się. Tym bardziej jestem wkurzony, że na trzy bitwy wygraliśmy dwie, w których rozwaliłem dwa czołgi. A dla mnie to już dobry wynik. Jak na E siedemdziesiąt pięć. Dobra, ciśniemy piast-, piaszczysta rzeka. Ciśniemy tutaj od prawej strony, zobaczymy. Jadą za nami? Nie jadą. To my tylko w trójkę. Uuu, no dobra. Co ma być, to będzie. No, jakiś I S tu jedzie za mną kolejny. Cały czas zaraz dlapie, czy nagrywa, czy nie nagrywa, no, ale na razie nagrywa, więc... Tamten to był tylko mój błąd. Zaraz sobie stoper jeszcze włączę, bo zapomniałem znowuż włączyć stopera. No ale cóż, no dobra. Zanim się wychylę, włączamy stoper. Oj, tam już ktoś kogoś pyka. zero do jednego przegrywamy. Spróbuję tutaj ze skały się skitrać. Na razie. Oj, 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 tam już wyjeżdża, ale tam są skitrani, nas kolejni, także... jeden do jednego. No ach, dwa do jednego, ale to nie ja trafiłem. Wrócimy ze skały na chwilę. Tamten też obrywa leopard. No, podjadę tam zaraz, podjadę. Dwa do jednego. Tutaj bym wjechał na górę, ale to, to będzie totalne odkrycie się, bo tam będą do mnie pykać. Chwilę jeszcze poczekam. A może dobra, jadę. Co ma być, to będzie. Oj, tamten dostał dwa do dwóch.
To musiał poczuć.
Dostał! Asysta zaliczona. Tutaj za bardzo bokiem, żeby się nie odchylić. Okej, jakby co będę spadał na dół.
Weszło jak w masło.
Dostał.
Przeciwnik oberwał.
Kurde, przeładowanie działa, to jest godzina. Schowa się. Zdążył się schować, no niestety. A teraz tak fajnie wyjechał. Patrzcie, ale ja poczekam.
Weszło jak w masło.
Dostał.
Przeciwnik oberwał.
cztery do dwóch. Tutaj mnie nic nie łapie, nie łapie, dobra, spoko. Niech się Alfons jeszcze raz wychyli. Kawałek tutaj podjadę.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Rozwaliłem mu gąski. Albo ja, albo ktoś inny. Na pewno już jest I S sześć trup.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Dostał! A, czyżbym jakiegoś skilla z kosmosu dorwał? Wcześniej dwa rozwalone, teraz już kolejny. Nagrywa się, nagrywa, dobra, okej. Podjedziemy jeszcze tutaj kawałek. Co teraz? Tutaj na górze, ale go
Weszło jak w masło.
pyknę, <laughs> haha!
Przeciwnik oberwał.
Tak, tak, jeszcze raz, jeszcze. Oj, nie usuwaj mi się, nie, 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 nie. Tu jest też kolejny. Poczekamy chwilę, nie będziemy tam jechać. Niech nam się wychylą, o właśnie. siedem do trzech. Tamten się już nie wychyli. Tutaj nikogo nie widać. E, tamten Andrzej już trup. Dobra, osiem do trzech. Jedziemy pod ich bazę tutaj od tyłu. Co tam, jakiś samolot lata? Czy to ptoszek? Widziałam orła cień. <laughs> Dobra, jedziemy. dziewięć trzy. Tam jest dwóch baranów czerwonych. Oj. Jak tu wyjadę, to będę go mógł palnąć, czy nie za bardzo? Nie. Za zabudowaniami gdzieś tam jest. dziewięć cztery. Tu jest arta, ale tam chłopaki już do niej cisną. No właśnie, już jest po niej. dziesięć do czterech.
Tutaj ta ciężka fałka, mocna. Ale spokojnie, już obrywa, już minus trzysta dwa. Tam jest T dwadzieścia dziewięć również. Oni chyba nie widzą, że ja tu jestem. Ale oni są za tą wydmą. Spokojnie, spokojnie. Tu ich jest dużo. Przejedziemy z tej strony. Będą widzieć, że jestem u nich. Przecież przed chwilą tam był jeden. Cholera, no właśnie, jest.
To musiał poczuć.
Dostał. Ale drugi raz już nie dostanie, no właśnie. trzynaście do czterech. Okupuję im bazę, nie jest źle. Tamci tamtego załatwią, a ja może tego? Też za bardzo tutaj się bokiem odkryłem. Dobra, okej. Czyli tutaj jest T dwadzieścia dziewięć i tamten S T jeden już chyba jest po nim najprawdopodobniej. No właśnie. Czyli został tylko ten. Punkcik za okupację bazy dostanę. Nie jest źle. Jeden rozwalony, bitwa będzie wygrana. A jest nagrana. Spoko. Ja już sobie tutaj poczekam, bo tu już nie ma co tam wyjeżdżać nawet. Nie dojechałbym do nich, oni go rozwalą. Łyczek herbaty, sześćdziesiąt pięć procent okupacji bazy już jest. Sam okupację robię sam. <coughs> No, jeszcze troszeczkę gardełko boli, ale to już nic w porównaniu z tym, co było wcześniej. Dobra, piętnaście do czterech, bitwa wygrana. Jeden pojazd wroga zniszczony. Bitwę uważam za całkiem udaną. No, tutaj coś dostałem z zwiadowca oraz oznaka mistrzostwa trzeciej klasy. Dobra, kolejna bitwa. Ciekawe, co teraz, to jakieś zaproszenie do plutonu dostałem. O, Redshire jest znowu na pierwszym miejscu u góry. Spoko, dwie siedemdziesiątki piątki. Którędy tutaj byśmy jechali? Ta trzecia walka, którą wcześniej nagrywałem, też zaczynałem od góry, jechałem tutaj w lewo i zniszczyli mnie. Bo jechaliśmy tylko tam w dwójkę, dwie E siedemdziesiąt pięć tam pojechały, ja oraz ten z mojej ekipy. No ale tam wyjechało chyba pięciu lub sześciu czerwonych i zrobili z nami co chcieli. No nie wiem, chyba wjadę teraz na to wzniesienie tutaj przede mną. Chyba tak zrobię, no tak zrobię. Spróbuję ostrzelać okolice z góry.
Nie wiem, czy to dobry pomysł na E siedemdziesiąt pięć, ale
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
spróbujemy tak uczynić. Koleś! No ale jak widzę, tylko ja na ten pomysł tutaj wpadłem. Nie, ktoś tu jeszcze jedzie, jakaś Lora. Lor. Większość tam w lewą stronę, no ale dobra, jak już jedziemy do góry, to jedziemy do góry. E siedemdziesiąt pięć w prawo pojechała. Oj, tam go pyknę czy nie pyknę? Chyba raczej nie. Oj, widzę go, widzę, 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 widzę. Oj, już nie widzę. Oj, tutaj jest kolejny, którego również nie widzę. Patrzcie, ile ich tam jedzie. Oto psu braty. Ten tu gdzieś pojedzie blisko, co? Dobra, już jest po nim. Jeden, jeden. Dobra, jestem na górze, ale cóż z tego? No mignął mi tylko na chwilę, no. Ale tu jestem odkryty, tutaj będą do mnie celować zaraz. Nie dostał. Za to ja za chwilę pewnie dostanę. Jeszcze jestem jak debil bokiem ustawiony. Okej, tamten się odchylił. Nie, ale tu jest.
To musiał poczuć.
Dostał. Ale wieje na polu. Dobra, tutaj widzę kolejnego.
Weszło jak w masło.
Dostał.
Przeciwnik oberwał.
A, myślałem, że mnie namierza. To dostanie jeszcze raz niespodziankę. Ach, nie trafiłem go, no. cztery do trzech. Dobra, kolejny zniszczony.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Świetnie. pięć do czterech. Ten mi tutaj nie pasuje. Cały czas tu jest na dole. Tamci również podjeżdżają. Ach! Parę sekunda dosłownie za późno. sześć do pięciu. Kurde, jestem za bardzo na górze. sześć sześć. No wychyl się. Patrzcie, znowu sekunda za późno. Cholera. Czekajcie, bo tu nie będzie za chwilę z tymi żartów. osiem siedem.
Tam ci się za chwilę pokażą. Ale cóż z tego, jak ja jestem na górze, na pozycji totalnie odkrytej. Dobra, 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 dobra. Bum!
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Oj, oj. Dobra, dostała w gąskę. Spróbujemy mu tu, tył tutaj rozwalić.
Uszkodzony!
Spokojnie.
Zwalniamy! To musiał poczuć.
Dostał. Ten od prawej strony mnie tu bierze. Myślę, że troszeczkę zjedziemy. Tam arty są po lewej mojej. No i zobaczymy, czy ten będzie przez to wzniesienie tutaj do mnie się pakował, czy jak? Cholera, trochę niżej. Tak też myślałem, że tak to będzie wyglądało.
Weszło jak w masło.
Dostał.
Przeciwnik oberwał.
Już mnie porządnie namierza.
Tym go nie pokonamy.
Kurczę. Wiedziałem, że tu zjedziesz.
Gąsienica zerwana, stoimy.
Wiedziałem. Ale ja jestem bokiem ustawiony.
Trafili w amunicję. Mamy szczęście, że nie wybuchła.
Ale lipa.
Pocisk zrykoszetował.
Ale lipa jest po mnie. Zdecydowanie tak. dziesięć do dziewięciu, jeden rozwalony, ale jest po mnie. O, no niestety.
Czołg zniszczony.
<laughs> I to ta dziewięćdziesiątka piątka wroga mnie rozwaliła. Dobra, co tutaj dalej będzie? Wygramy czy nie? Tutaj arty się czają. A M X. Za tobą jest gnoju, uważaj! No, on ucieka chyba. No to za chwilę dostanie psztyczka w potylicy za tą ucieczkę pewnie. Nie jedzie do naszej bazy, zdecydowanie tak. Przeskoczysz? Hehe. <laughs> Jest szybki. dziesięć do dziesięciu, ale niestety przegramy tą walkę najprawdopodobniej. Nagrywa się, nagrywa. No oni już siedemdziesiąt procent okupacji bazy. Jakby właśnie ten A M X tam podjechał i go pyknął lekko. Tego S T choćby. Mhm, tak, to se pyknął. Patrzcie, ta siedemdziesiątka piątka, która pojechała w prawo na początku, dojechała do bazy i ją okupuje. Kurczę, żeby... No właśnie, arta, żeby coś tam pykła.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
O, niestety, przegraliśmy. Okupacja bazy naszej, stuprocentowa. Okej, myślę, że jeszcze nagramy jeden, jedną bitwę, jeden odcinek. Znaczy jedną bitwę. Okej, okej, okej. Jedna wygrana, jedna porażka. Dwa czołgi wroga rozwalone. Jak na razie nie jest źle. Ruinberg. Jestem poniżej pierwszej połowy w pozycjonowaniu. Esetki dwie na pierwszych i drugich miejscach. Łyczek herbatki. No zobaczymy, co tutaj będzie tym razem. Zobaczymy. No i teraz tak, w prawo, w lewo, w prawo, w lewo. Setki pojadą pewnie w lewo. I ja też tam uderzę. Też tam pojadę w lewo. Tak właśnie myślę, aby uczynić. Nagrywa się, nagrywa, nie jest źle. Kurde, coś cienko, około trzydziestu klatek w kółko. Zobaczymy, jak to będzie, jak będę jechał. O, również. Okej. dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć. Gdzie setka? O, jedna i druga tam pojechała na wprost. No, ale trudno. Ja jadę tędy. Tutaj sobie w prawo skręcę. Ale tu jest ten przelot koło tego kościoła rozwalonego właśnie. Tutaj sobie wyjadę w prawo również. Tutaj się spróbuję jakoś skampić. Schować i zobaczymy, jak to będzie się rozgrywało. No właśnie. Zobaczył mnie.
Tego nie pokonamy.
Och, rozwalił mi gąskę.
Gąsienica zerwana. Stoimy.
Co za gnój niemyty. Tutaj jest kolejny, tutaj jest kolejny. Gąska napra...
Zawieszenie naprawione. Ruszamy.
Tego A M X-a chciałbym pyknąć. On jest za budynkiem. Nie wiem, czy to będzie miało sens tutaj od lewej strony przejeżdżać, ale spróbujemy. O, tutaj już A M X szybki ciśnie, ale <laughs> zwolnił. Wie, <laughs> czym to grozi. Ja tutaj podjadę i poczekam chwilę. Ktoś się tam na pewno wychyli i będzie się czaił do tyłu. Wtedy spróbuję wyjechać i go trafić. No, lewa gąska rozwalona. Czy rozwalona? Huknął mnie tutaj. Czają się tam na pewno, to jest stuprocentowe. zero do zera na razie. Czyli strat jeszcze po żadnej stronie nie ma. O, wiedziałem, wiedziałem.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Dostał, ale nie ode mnie tyle. Okej, podjedziemy sobie znowuż. Kolego, ty się tak nie wychylaj, bo ty za chwilę dostaniesz warbuza. Jeden do jednego. W sumie ja też się wychylam. Ale spoko. Może poczekamy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie, cofnę się. Jak tu jest ta T jedenaście, coś tam, coś tam. E cztery. <laughs> No nie wiem, czy to ma sens, czy ja to dobrze robię. dwa do jednego. Czekajcie, ja tu będę go ubezpieczał na wszelki wypadek. No jedź. Jump pass. dwa do dwóch. Tutaj nic nie zobaczę? Nie. Tego również nie. dwa do trzech przegrywamy. Dobra, spróbuję tam im pomóc. Czekajcie, bo tu będzie go fajnie widać. Już nie. Schowam się tutaj za tą fontannę. Tam jest niszczyciel. Kurczę, w co ja trafiłem, że nie w niego? O, już go nie huknę. sześć do pięciu. Wyjeżdża, wyjeżdża, wyjeżdża i trafi mnie. Cholera. Nie lubię tych A M X-ów. Jadę mu pomóc. sześć sześć. Dobra, dostał. Oj, tam jest ten niszczyciel.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Ach! Dobra, na razie przegrywamy, ale jadę tędy. Tu jest ta setka.
Pocisk zrykoszetował!
Patrzcie, znowu. Oj, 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 oj. Dostałem. Dobra, osiem do dziewięciu, ale nadal przegrywamy. Spróbuję od-, objechać to jeszcze. Kurde, już dwoma, dwoma punktami przegrywamy. Dwa pojazdy w naszej ekipie więcej zniszczono niż u wroga. A ja się tutaj pcham chyba na psztyczek w ucho, coś mi się wydaje.
O, niestety, no właśnie. Pchałem się na psztyczek w ucho. Dobra, debeściaki, tym razem odcinek nagrany, zaraz będzie zrenderowany i wrzucony na kanał. Jeśli wam się odcinek podobał, wiecie co macie robić. Łapka w górę za zniszczony tygrys i łapka w górę za zniszczone wrogie pojazdy. He, to musicie dać po dwie łapki w górę, nie wiem jak to zrobicie, otwierajcie multikonta. He, żartuję, dobra. Trzymajcie się, miłego dnia, na razie, ho, pa pa.